O co chodzi z tym rowerkiem? Twoja matka przyjechała i zostawiła. Kiedy możesz odebrać go? Daj mi wcześniej znać, nie? To wystawię. Tak, siedzę, bo krzesło zabrała. To znaczy nie, wcześniej siedziałem na miotle, ale odleciała na miotle. Wy jesteście mnie to tak wkurwiają te pytania. Nie, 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 nie. To kiedy przychodzisz, bo musimy przegadać tą rzecz, bo to już...
No ale to wiesz, ja ci codziennie praktycznie pisałam, że mogę przyjść, to ty odwoływałeś, więc to ty mi powiedz, kiedy mogę przyjść, nie?
No ostatnio. Bo wiesz, ja żyję nocami, nie? Na przykład...
No ale ja też żyję nocami.
No to przyjdź dzisiaj koło czwartej na przykład.
To brzmi dziwnie, wiesz?
Dlaczego?
Tak mi się wydaje jakoś.
Dziś same zwycięstwa, nie przegram ani jednego. Gramy do pierwszej porażki. Przegrywam mecz, to już nie gram. Ale nie, nie mam zamiaru dzisiaj przegrać. Nawet mapa jest zastawiona, jak widzicie. A skąd on wiedział? Ej, a co on tak mocno bije? Kurwa. Dlaczego jest taki... A, kurwa. Co to kurwa ma być? Co to kurwa ma być? I dlaczego ten Morda Chrysler kurwa nie był na linii, żeby pomóc? Jestem w G trzy, a zobaczcie, jak chujowo gram. I wiecie, co to znaczy? Jeśli jesteście rangę niżej, to znaczy, że gracie jeszcze bardziej chujowo, ale przez to, że macie wysokie ego, to wam się wydaje, że gracie kurwa lepiej. A tak naprawdę macie taką rangę, na jaką zasługujecie. Jesteście chujowi, dlatego siedzicie w chujowej randze. Dziękuję, do widzenia. A przejdę sobie. Pum. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Kurwa! Wiecie co? Myślałem, że mam dasha. Wcisnąłem dasha i patrzę, nie idzie. Co się dzieje? Przecież użyłem go wcześniej, bo miałem obliczone wszystko. No taki bardziej event będzie towarzyski, mam wrażenie.
Darek, kurwa, powinieneś tu być. No i ukradł smoka. I ukradł smoka. Liczyłem, że moja drużyna e, pod, w, zaatak... Soraka kurwa zabrała, nie? Tyle kurwa mieli czasu, żeby kurwa podejść i mi pomóc zabić tego trundla. Stał w miejscu. Ja miałem R-kę i miałem e, D. Wystarczyło podejść. Soraka zabrała. No super, kurwa. Szósty level? Czy go pojebało? Pierdoleni kurwa szmaciarze. Szmaciarze kurwa z bota. Nie przyszli, jak robiłem smoka. Nie przyszli. Pieprzeni kurwa. Nie przyszedł mit. Nikt nie przyszedł pomóc. Nikt. Ej, beka z tego Hecarima. Gość ghostuje, a dostaje wpierdol ode mnie. Bardzo słaby gracz. Wstyd. Wstyd, żeby być aż tak słabym Hecarimie. Ja bym się wstydził, naprawdę, nie? I panie. Kurwa mać! Nie ten przycisk, to miało być E! Może ja za, za szybko. A co to tak bieg... Kurwa, nie dałem rady. Porobił mnie teraz ten robak. Patrz, patrz co teraz robię. Odstraszę, odstraszam przeciwników. O, widzisz jak zawyłem? Wracam na barona. Jest baron i kończymy grę. Zobacz jak Eko ucieka, bo o, wystraszyłem go właśnie. Wyskoczyłem tutaj, zrobiłem ten, to wycie na E i on jest wtedy wystraszony. Chodź tu, Trynda Mercu. Wart, wart my blue.
Kurwa, ty typie, ty! Ja pierdolę, jak mnie wkurwił, kurwa, ten gość! Dlaczego się wypierdolił? I przez to chciałem go pomścić i ja się wyjebałem. Kto to jest, kurwa? Trash. Trash. Change name to trash. Piece of shit. Kurwa mać, tak bezpiecznie wystarczyło ruszyć dupę i się cof. Możesz ty kurwa, raz, dwa, trzy. Dawaj go, dawaj go, Sylwuś, dawaj go, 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 wow, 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 a ty kurwa, raz, dwa, trzy. Abym cię tutaj zjadł. Bo ty kurwa, raz, dwa, trzy, łoba, on głupi jest. Spokojnie, Diana, jeszcze tobie nas, nastukam. Eee! Kurwa, że on zdążył, ale dobra, bo i, i tak bym zginął i tak. Ważne, że go zabiłem. Pierwsza krew moja. No i zobaczcie, że on kurwa uciekł. Co on jest szybszy ode mnie? Kurwa, przecież ja nie muszę od... Przecież ja nie muszę otwierać tych drzwi, bo to zostawiałem pod drzwiami. Po co ja w ogóle wstałem? Kurierzy intują mi grę. No kurwa! Miałem smajta, ale mówię kurwa nie biorę tego smajta! Ja pierdolę, jaki jestem pierdol... Ja pierdolę! Bo mówię, zachowam sobie... Jakie błędy! Zachowam sobie smajta na... E, smoka. Patrzcie, kurwa, wjeżdżam i rozjeżdżam, nie? Ja to mam taką taktykę. Nie, zniszczenie twojej wieży, kurwa. Trze... Dlaczego trzy osoby w mojej drużynie nie żyją?
Kurwa, dlaczego nie pomogliście? Jakby pomogli mi, to byśmy ich kurwa trzech zapierdolili. Jaka cipkowata drużyna. Dlaczego oni nie podłączyli się z moim atakiem? Dobrze przynajmniej, że Ekko padł. Został na taki pięć zero.
cztery, ta Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Kurwa, znowu najebali. Jezu, ta nami to jest tragedia jakaś. Najgorsze, że to widz. Wstyd, kurwa, jak chuj. Weź, gościu, żebyś nie, nie oglądał już tych streamów. Bo to wstyd, kurwa, dla mnie i dla ludzi siedzących na tym streamie.
Przeciwnik pokonany.
Ha, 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 ha.
Zostałeś pokonany.
Kurwa, myślę... Ja wiedziałem, że on tu idzie, nie? Wiedziałem, że on tu gdzieś będzie. Ale kurwa, myślałem, że będzie tutaj, nie? Że będzie tu. I miałem tego F-kę, żeby mu odebrać. Ale... No ale po co już ich gonicie i pokazujecie, że jesteście odważni? Dobra, w aż będziemy uciekali. Bili. O, Blitzkrieg tu jest.
Przeciwnik pokonany. Udało ci się zabić wroga.
<laughs> Nie mają z nami szans. Tu, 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 tu. Yasao tu chyba idzie.
Ale gankuję.
O, napierdalać. Ja zajdę od południa aż.
Przeciwnik pokonany.
Ach, kurwa, unik zrobił, ale go zdaszowałem. Zabiłem go dashem. Uciekam. Haha. Dobrze było, dobrze.
Dobrze.
No, widzę, że... To, gdzie on jest? Jakim cudem, kurwa, on takie... Ja nie wiem, on sflaszował? Czy, czy on sflaszował ten... Yy... Panteon? On zrobił flesza? Bo on tak nagle zniknął. Czy on ma taki przeskok? Obrażenia. Czy to już jest koniec gry? Przegraliśmy, kurwa, znowu, nie? Znowu przejebałem grę. A według mnie nie zagrałem źle. Mam statystyki osiem sześć. Czasem mam wrażenie, że to nie tylko ode mnie zależy, czy ja wygram grę.
No ja tutaj chyba mieliśmy przede wszystkim taki support diff. A to nie jest prawdziwy. Kurwa. Ja prawie pierdolę to teraz, nie? Ale zjebałem. Patrzę, Azir stoi, a to kurwa była jakaś ta. To nie była, nie był prawdziwy Azir. Tylko to był yy... <laughs> jakiś gif, kurwa, Azirowy. <laughs>
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
No trudno, Rengar, ja tutaj nie mogę dać mu się wyekspić. Chyba że go zlurujemy. O kurwa. Ja pierdolę. Zobaczyłem, że moi są, to mówię, idę pomóc. W sensie, żeby zlurować ich, a oni kurwa całym teamem. Jezu. Zawsze jest to samo. Kurwa. Myślałem, że on bardziej to wytrzyma. Ja pierdolę. Jebana pizda, kurwa, patrząca na streama. Naprawdę, jebana pizda patrząca na streama. Jak to wkurwia.